Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ringar i dziś mam dla was mój kolejny komentarz do gry Call of Duty Modern Warfare 3. Dziś, jak widzicie, używam sobie PP90M1 z dodatkami szybkostrzelność i tłumik, moje perki, zręczne ręce, bezkompromisowy, no i oczywiście pewne celowanie. Jak widzicie, jest to mapka Piazza. Tą mapkę, jak chcecie mieć, możecie ją znaleźć w drugim DLC. Powiem wam, że z tych wszystkich DLC, które wyjdą, bo do MW3 będą tylko 3 DLC, no to ja powiem, że najbardziej opłaca się kupić drugie, pierwszego w ogóle nie opłaca się kupić. Trzecie jeszcze trochę ze względu na ten tryb chaos, chociaż ten tryb w ogóle mi się nie podoba. A pierwsze to jest taka beznadzieja. Naprawdę beznadziejne jest to DLC. Znaczy, dwie fajne mapki, które tam są, to Liberation i Piazza, a tak to cała reszta to takie średnie. Ale dobra, mniejsza z tym. Powiedzcie mi, co tam u was, jak tam pierwsze dni szkoły wam się zaczęły, co tam ostatnio robicie, w co gracie. Jestem ciekawy, napiszcie mi w komentarzach, jak macie czas. Jeśli chodzi u mnie, to wszystko spoko, szkoła spoko, Ocen <laughs> też na razie spoko, chociaż już sztukę złapałem jedną, ale dobra, jeszcze to może poprawię. A tak ogólnie to też umiem dobrze wszystko. Pytacie się mnie o parametry mojego nowego kompa i ja wam powiem, że ja wam te parametry załatwię, tylko ja znam takie główne rzeczy, co ja mam w tym kompie, jeśli chodzi o procesor i kartę graficzną, to jakbyście chcieli taki bardziej dokładniejszy spis, co ja mam w tym moim nowym komputerze, to ja tam wam na moim kanale napiszę na boku tam, że wiecie, i tak jak mają inni, że mój PC i tam będą wszystkie części, napiszę wam jeszcze, jaką mam klawiaturę, myszkę. Ja wam muszę powiedzieć, że sprzęt, na którym gracie, nie jest jeszcze taki ważny, bo ostatnio grałem u mojego kolegi, który ma wooden kompa, nawet bardzo, ma też taką myszkę, taka malutka, gówniana myszka bezprzewodowa, nie mogłem na niej ręki usadzić, a jak znałem mapkę, to nawet dobre staty mu tam pocisnąłem. No i ogólnie powiem wam, że sprzęt nie jest aż taki ważny. Można grać również bardzo dobrze na słabym sprzęcie. Akurat ja tutaj mam dobry sprzęt. Polecam wam w ogóle firma mojej myszki X7. Słuchajcie, jak ja byłem zaskoczony, nie wiem, za ile tata mi kupił tą mychę, ale taki byłem zdziwiony, że ona jest taka dobra, tak mi się na niej dobrze gra. Ona chyba kosztowała 100 zł, a nie wymieniłbym ją na myszkę za 300 zł z Razera. I ogólnie jestem bardzo zadowolony z tego mojego kompa.
I temat mojego dzisiejszego komentarza jest komentarz czy gameplay, bo ostatnio zauważyłem, że gościu wrzucił komentarz, nie pamiętam jego niku, bo go pierwszy raz oglądałem, i pod jego filmikami wybuchła taka sobie mała wojna, mianowicie co jest ważniejsze, komentarz czy gameplay. A więc powiem wam tak szybko moje zdanie na ten temat. Według mnie obie rzeczy są bardzo ważne, a to wszystko zależy po prostu od rodzaju człowieka i nie ma co się kłócić. Niektórzy wolą pizzę, inni wolą hot dogi, jak to powiedziałem <laughs> przed chwilą. I ogólnie powiem, że nieraz mam takich kolegów, jak rozmawiam z nimi na Skype'ie albo gdzieś tam, to że oni na przykład minimalizują sobie filmik z Call of Duty i słuchają tylko samego komentarza, jak coś robią. A mam jeszcze takich innych, którzy w ogóle wyłączają sobie ten komentarz i oglądają sam gameplay. Dla mnie te obie rzeczy są tak samo ważne i myślę, że jak i to, i to będzie super, to <laughs> nikt nie będzie miał przeciwko. I takie jest moje zdanie na ten temat. Wiecie, co jeszcze wam powiem? Niesamowity gameplay. Nie mówię tutaj o moim wyniku na końcu, bo był to 28 zabójstw na dwie śmierci. Ale wiecie, co się stało? My ten mecz przegraliśmy. To było po prostu jest coś niesamowitego. Ja mam staty 28 na 2 i my przegrywamy mecz? No lol, coś tu jest nie tak. W ogóle ludzie, z którymi grałem i tak jak moi przeciwnicy byli na niskim poziomie. Niestety, ale ja już do tego przywykłem, że niestety ludzie, z którymi gracie, to są na bardzo niskim poziomie. Już nawet bym... Rozumiem. Niektórzy nie ma na przykład warunków do grania, niektórzy nie ma sprzętu do grania, ale żeby chociaż taki człowiek grał zespołowo, żeby sobie wziął jakąś paczkę wsparcia i żeby tam grał, a nie tylko, wiecie, FMG9 Akimbo. Ostatnio gram sobie na Outpost i był taki klan, trzy osoby. Każdy oczywiście uzbrojony w FMG9 Akimbo, ustawiali się w kącikach. Patrzę i wszyscy takie same perki na pro. O jakich perkach mówimy? Sitrep na pro, aby słyszeć dobrze wroga. Kolejnym perkiem był oczywiście Assassin, aby ich nie zauważyć. I ostatnim perkiem były zręczne ręce, aby mogli sobie szybko przeładować. No po prostu takie łebki, że hej ho. I ja wam powiem, naprawdę szkoda mi takich ludzi, bo jakbyście... Nie mówię tutaj o was, bo jak wy gracie ze mną na live'ach moich, co organizuję sobie zarażonego live'y, naprawdę gracie bardzo, bardzo dobrze, ale niektórzy, no po prostu, wiecie, jak ktoś chce się nauczyć grać, musi w Call of Duty musi rushować. To jest jedyny dobry sposób. Nie słuchać, znaczy, Słuchajcie rad innych, bo one są dobre, ale najlepszym sposobem, aby ukręcać dobre wyniki, jest właśnie rushowanie. I ja się tak uczyłem grać, uczyło się tak wielu innych i po prostu rushujcie, bo jak wy będziecie siedzieć w kąciku, to wy po prostu nie nauczycie się dobrze grać. Naprawdę, to jest najlepsza rada do Call of Duty. I to by było już na tyle w tym komentarzu. Ja wam dziękuję za oglądanie. No i proszę was o oceny. Trzymajcie się, cześć.